Cześć, jestem Ania i jak widzicie, jeżdżę na tirze, na wózku inwalidzkim. To sprawia, że miałam w swoim życiu dosyć dużo różnych trudności, z którymi próbowałam sobie jakoś radzić. Moja droga doprowadziła mnie do poznania neurobiologii, dzięki której odzyskałam w dużej mierze jakość życia. Pojawiła się kreatywność, produktywność, dużo więcej radości, a dużo mniej e, krytykowania siebie, wstydu i zmęczenia i przytłoczenia życiem. Nawet jeżeli masz dwie nogi, bliskie ci jest takie doświadczenie i chciałbyś doświadczyć e, trochę czegoś nowego, większej lekkości w swoim życiu, zapraszam Cię na NEURONAWRÓCENIE. Kurs, który będę miała okazję poprowadzić z Danielem Wojdą w Pogłębiarce. Neurobiologia stała się dla mnie czymś tak ważnym, że obecnie jej uczę. Uczę się też jej w Stanach Zjednoczonych, aby nieustannie się rozwijać. Dzięki temu mogę teraz dzielić się owocami z innymi. Zapisz się, dowiesz się w mailu, jak będzie ten kurs wyglądał w szczegółach. Pozdrawiam. Ania Kierbedź.